Raz, dwa, trzy, cztery.
Boże Narodzenie to czas świętowania, więc zaczynajmy imprezę.
Nie mogę się doczekać.
Wszyscy są zaproszeni. Spędźcie święta w towarzystwie największych gwiazd kina.
To mi się podoba. Zabójcze święta.
Świąteczna przygoda. W każdą sobotę grudnia o 22 w AMC.
Sponsorem programu jest producent leków na ostry ból Dexak i Dexak SL.